No i co, moi drodzy, dzisiaj wylewamy strop, czy tam zalewamy. W każdym razie chaotycznie wszystko. Musiałem zrezygnować ze schodów. Z kierownikiem budowy obgadałem to tak, że wypuszczę po prostu startery i później to jakoś doleję te schody. O, nie dałem fizycznie rady. W 2 dni było to nieosiągalne niestety. Figury pogiąć samemu i to wszystko, i to wszystko, także ja pierniczę, masakra po prostu. Dzisiaj też wszystko na biegu od 7:30 już na nogach. Dobrze, że słoneczko pięknie świeci, pogoda nam dopisuje. Przymrozek był jakiś wieczorem, także zobaczymy. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie przymrozku, żeby nic się temu betonowi nie stało. Zobaczymy, jak to będzie. Zbrojenie wygląda tak, górne, dolne już przygotowane w 100% prawie. Brakuje mi jeszcze wypuścić parę starterów na schody. Wsadziłem tu jakieś XPS-a czy coś takiego. Będę musiał to zabezpieczyć jeszcze jakąś deską, żeby to mi nie popchało. Albo jakąś listwą. Zobaczę, jak to zrobię. Żona tam jeszcze piankuje coś. Wczoraj też do późna, do nocy aż walczyliśmy. Tutaj dawaliśmy jeszcze te dystanse takie pomiędzy. Żona fajnie wąską, cienką ręką wchodziła tam jakoś. Aż byłem z niej dumny, że jej się tak to wszystko udało. No i co? I tak to wygląda wszystko. Ja tutaj jeszcze 11 starterów muszę wypuścić na schody, zabezpieczyć to deską jakąś, żeby to nie wypchało. I chyba będzie na tyle. Nic więcej. Tam jeszcze w kilku miejscach musimy odepchać trochę zbrojenie od szalunku. Powsadzać jakieś dystanse, żeby otulina tego betonu była. No i mam nadzieję, że się jakoś uda. Pomocnik się zesrał. Kolega, mam nadzieję, że przyjedzie, że da radę przyjechać. O 11 ma przyjechać beton, także zobaczymy, jak to będzie. Ja tutaj zabieram się za wiązanie tych wypustów starterów jeszcze pod schody i włączam timelapse.